Ratata. Dobra, jest piąta czterdzieści rano. Minus szesnaście stopni. Z tego co pokazuje telefon, a nie wiem ile naprawdę, bo zaraz się dopiero to okaże. W samochodzie mam taki zwykły termometr. Chodzi o to, że tak, jak Ford odpali, no to dzisiaj będzie przygoda. <laughs> Nie wiem, tak wybrać sobie na przygodę taką noc, która jest najzimniejsza w całym roku chyba. No ale najpierw sprawdźmy, czy Ford odpali. Bo jak nie, to przygody nie będzie. Tam świnia już też nie śpi. Coś tam się pakuje na jakąś przygodę. Kurde, rączka zamarza. Faktycznie czuć te minus szesnaście aż. Ryj tak jakoś inaczej mówi. <laughs> Wczoraj smarowałem uszczelki takim niby badziewiem, który to ma nie zamarzać. Jeżeli się mają drzwi ładnie otworzyć. Ciekawe jak to będzie. Ale i tak chyba będę wchodził przez pasażera drzwi, dopóki samochód nie zagrzeje, bo kurde, już z dwa dni pod rząd mi zamek zamarza. Jak klamka się wyciągnie, to tak cyk zostaje. Później się drzwi nie da zamknąć. Trzeba czekać chwila się samochód nagrzeje i wtedy dopiero się otwierają drzwi. Nieładnie, nieładnie. Ale kurde, ręka zamarza. No tu już widać mistrzowskiego Forda. Teraz zobaczymy, czy uda się do niego wejść. Poruszę najpierw klamkę na zamknięte. Jak będzie lekko chodziła, łatwo, no to spróbuję po prostu wejść tymi drzwiami. Jak ciężko. No, już widać, że się blokuje. Dobra. Spróbuję to otworzyć i wbijam drugimi drzwiami. Teraz pewnie nacisnę jakiś guzik i się przerwie nagrywanie. Ale to nic. Dobra. O, te drzwi się... Ty, nawet... Nawet chyba działa to gówno. W ogóle nie przymarzło. Tam z tyłu zostawiłem browary i wszystkie napoje. No tam coś może widać. Ciekawe, czy to zamarzło przez noc. Dobra. Ach. Drzwi się zamknęły, to dobrze. No to uwaga. Robimy próbę numer jeden.
Po co się to waha? Czego to wszystko włączone? O. No Ford odpalił. Bardzo dobrze. Jest ile? Minus piętnaście na liczniku. O, taki nowy wynalazek fajny. Tu się przyczepia. Coś nie mogę chwycić. Jest. Pokazuje ładowanie. Widać coś? Widać. O. Ładne ładowanie, ładne. Dobra, to Ford odpalił, także no być może przygoda jednak się wystartuje. Znaczy zacznie się przygoda. <laughs> Dobra. To na razie tyle. Jak się zacznie przygoda, będziemy zdradzać szczegóły. To do zobaczenia. A tutaj o. Wczoraj ładnie poczyściłem klemy. Wszystkie te prądy tam przelutowałem w takiej wtyczce. Dwa kable, bo się grzały. I już słychać, że wtryskiwacze od gazu robią pyk, pyk. To dobry znak, że może się w końcu będzie przełączało na gaz dobrze. Oj, słyszę teraz się pyknie. O, już wtryski działają. Tutaj już się świeci, już mruga na zielono. No i za chwilę nastąpi ten moment przełączenia. I zobaczymy, czy zrobi to tak jak zwykle, że zgaśnie, będę musiał później godzinę odpalać, czy jednak, kurde, prąd jest ważny i co jakieś pięć lat trzeba przyczyścić styki w akumulatorze, znaczy na klemach i w różnych miejscach. No, za chwilę będzie wiadomo. Wtryski ładnie cykają wszystkie. Jak wtryski cykają, to jest dobry znak.
No, to już chyba powinno się zaraz zmienić. A drzwi odmarzły. Nawet nie były zamarznięte. No zaraz zobaczymy. No jeszcze jedna dioda musi się zaświecić. Bo już nawet dmuchawa zaczyna się włączać, czyli tak to jest mieć benzynkę. Kurde, dwie minuty temu odpaliłem wóz i już się ciepły robi. To napój mi spadł. To go położyłem, żeby się grzał na silniku. <laughs> Dobra. Jak się teraz przełączy na benzynę, znaczy na gaz tylko, normalnie dobrze, to już całe szczęście, o, pyknęła butla. No i teraz się okaże. Kurno. <laughs> Panowie i panie. Zero szarpnięcia, zero jakichkolwiek oznak życia. Także pamiętajcie, prąd jest ważny w samochodzie jednak. Idealnie. Same dobre. Tu też trochę pozapakowywane rzeczy. Tutaj też tam już trochę. Wiadomo, o kurna, chyba wszystko zamarzło. Ciekawe, czy... Ale nie wysadziło butelek. To się po drodze rozmarznie. Tak powiem, w skrócie, że mamy do przejechania jakieś pięćset kilometrów. To już teraz się na pewno uda, już teraz nic nas nie powstrzyma. No tego, co teraz zrobię, to za bardzo nam nie potrzeba, ale... Ale zróbmy to. Zobaczymy, czy Ford odpali przy minus piętnastu. Na razie się otworzył. O, drzwi też się otworzyły. Też siadam z tej strony, bo to różnie to bywa. Ktoż tu jechał? Siedzenie, kurde, na taborecie. O. Dobra, zróbmy luz. Jest luz. Wsadźmy kluczyk. Zobaczymy, czy ten Ford odpali. No właśnie. O! Próba numer dwa.
No i działa. Ile jest? Tu jest minus szesnaście. Niech się pochodzi z pięć minut. Podładuje się bateryjka. A tu nie mam jeszcze. Mam taką drugą ładowarkę, to też tutaj będzie zamontowana z tym, z pokazaniem ile, jakie jest napięcie. Dobrze jest, dobrze jest. Wszystko idzie zgodnie z planem. Niech się podładuje bateryjka. To nawet nie musimy grzać w środku, bo po co. Pochodzi z pięć minut i, i gasimy. Też na benzynce się odpalił ładnie. Patrzcie tutaj. Pokażę. To jeszcze tylko bogactwo. Patrzcie, widzicie stan paliwa? O tutaj po prawej. No właśnie, no właśnie. Tutaj pstyk. Już się kameruje się. Już data jest zła, bo tutaj w środku chyba ta bateryjka zamarzła, nie trzyma pamięci. A zobaczmy z ciekawości, jak działa to, to najcudowniejsza rzecz w tym Fordzie, czyli grzanie przedniej szyby. Chociaż nie, szkoda prądu. Niech się podładuje akumulator. Ach, kurde. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem i, i zgodnie z tym, co, co trzeba. Kurde, te benzyniaki są zarąbiste. Tego silnika nawet prawie nie słychać. Jak on jest odpalony, to się stoi, to nie słychać. Tutaj słychać, bo coś, bo coś huczy. Myślałem, że to pompa wspomagania, ale pompa wspomagania wymieniłem. Po prostu tak ma. A tutaj to tylko słychać, że powietrze asysa i tyle. Oj, benzynka to zarąbista sprawa. Dobra. Idziemy instalować sprzęt nawigacyjny i w drogę. To już się wóz prawie nagrzał. Jeszcze nigdzie nie ruszyłem. Tu jest już zainstalowane. Mamy do celu czterysta siedemdziesiąt osiem kilometrów. Tutaj już widać. Dmuchawa numer jeden tutaj się włączyła. Jak temperatura dochodzi wyżej, to załączy się też dmuchawa numer dwa. I wtedy, kurde, chwilkę i jest ciepełko. Cyk. Radyjko. O, też działa, wszystko działa. Dobrze jest. Czyli wóz gotowy do drogi, to już lustereczka się odmroziły. Ładowanie mam czternaście. O, nie wiem, czy widać. Najpierw było czternaście pięć, ale to chyba tak spada, jak się akumulator podładuje, to wtedy spada. Jest tak trzynaście osiem, trzynaście dziewięć, czternaście.
No i wyłączę to grzanie, czy włączę, to właśnie nie ma żadnej różnicy już teraz. I czy światło włączę, czy nie. Bo teraz włączyłem światła, dalej czternaście, trzynaście, dziewięć, także no chyba to lutowanie kabelków, które tam były w puszeczce i tak się grzały, to pomogło coś trochę wozowi. O, zgasiłem światła, dalej czternaście. Także jest dobrze. Samochód gotowy do wędrówki. Tam drugi Ford się jeszcze sobie grzeje ładnie. Gdzie on jest? O, tutaj się schował. Ładnie, dobra. Czyli tak, trzeba wygasić tamtego Forda. Tu, tu. Elegancko. Nie włączam żadnych grzań na szyby czy coś, bo, bo po co, jak, jak i tak tym nie jedziemy. A to jest, tutaj jest taka cudowna rzecz jak grzanie szyby. Mówię to za każdym razem. No tutaj się naciska ten lewy guziczek. No i w trzydzieści sekund już taki lód, tego nie ma. <laughs> A już się na gaz przełączyło, bo nie mruga. Jak tam temperaturka coś skoczyła? O, temperaturka się trochę podniosła. To jest to właśnie. To jest to. A minęło może pięć minut. I już cieplutko by było, gdybym włączył dmuchawę. <laughs> Wygaszamy wóz. Bieg. Już spuścimy, to Ksiunia jeździła, na zawsze ręczny zaciąga. Sztyk. Którym to kurde się zamyka? Tym chyba. Dobra, zaraz się nauczę.